Dzień dobry. Cześć, witajcie moi kochani, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem Pikmin 3, kolejny epizod. Nie wiem, na czym my ostatnio skończyliśmy, powiem szczerze, bardzo teraz szósty dzień. Szósty dzień teraz się zaczyna. Profeska. Co my tutaj mamy? <gasps> Czyżby nowa mapa? Tak. O, tak.
Y R チュヘセンドレイクユバ
Dobra.
ヌムスコホスルアムステナク
Czym powiedział luz?
ー Y チュール
チャテニスワヌルンケパパキャプテンポンニクダイスク。
ファアルコシュ
Myślę, że ta gra może polegać na backtrackingu, ponieważ skoro tam są jeszcze, na ostatniej lokacji są jeszcze miejsca, których nie odwiedziliśmy i gra nie przewiduje tego, że my tam wrócimy od razu, to coś tu się podzieje. Teraz wydaje mi się, że prawie dostaniemy trzeci rodzaj pikminów, co? Serio? Znowu oberwała.
カレメカノアルトロ
Ona wypada z tego statku, naprawdę.
アル Y ペニャチュアムスファータグホスチュール
My <gasps> nią gramy. Nice, dobra.
チュフホス
Dawaj Pikmina. Dawaj mnie to Pikmina. Gdzie są Pikminy? Nowe Pikminy, błagam. O, Yellow Pikmin. It's a bee Pikmin.
アムスファーピクミカレ
Do mnie.
ピクミソロ
Plompujemy. Plak, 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 plak. Plak, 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 plak. Nice, one mogą przewodzić prąd. Zajebiste, co? Jezu, myślałem, że chcą mnie jebnąć tym prądem.
チュフホスファグミラオニオン
To są moje ulubione oniony.
カレ
Super partia, naprawdę.
Teraz potrzebujemy 20 aż pikminów, tak? Ajajaj, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Pikminki przewodzą prądzik. Super partia. Panie i panowie pikminy. Czy my tu coś możemy zrobić dodatkowego? Trzech mamy aż tylko. Znaczy tylko mamy. Awać wszystkich. Kurwa, nie tutaj. Ten temat, wracaj. Nie rozwijaj tego. Oj. Nie wiem, czy możemy to rozwalić, czy nie? Nie wiem. Ale wiem jedną rzecz. Plankuj ich. Ja nie rozumiem, na czym to polega, że one tak szybko wyrastają. Naprawdę, nie wiem. 20 potrzebuję. 20 aż. Fuck, nie zczaiłem się, że to oni przewodzą prąd, a nie ja. <laughs> Okej. Aha, czy one latają wyżej? <gasps> No nie wytrzymam. One latają wyżej.
オストロトロチュト ロ
A co to jest? Zajebiste, panie. W końcu te żółte ziomeczki się pojawią. No i teraz to ma sens wszystko. Teraz mi się to wszystko wyjaśniło w głowie, bo teraz przynajmniej tamta mapa będzie logiczna do zrobienia. A nie, nie, to zaprowadź już, dobra, okej. Kto do jasnej cholery postawił tu tą kulę? Nie mam pytań. Jedną rzecz chciałem zmienić. Czy ja mogę w tej grze... More. Chwila. Giro, giro, giro. A ja bym chciał spowodować, żeby ta gra była cichsza, to się nie da jakby? Okej, chyba się nie da, naprawdę.
Y B トルンカレソポヘナクチュピユバ
Ktoś wie, czy ta gra jest po japońsku? Ten pseudo-dubbing, co oni tam mówią, to jest po japońsku, czy coś?
ソロドレイクペニャアルペニャ
フォブリトニテニヌルン
Czy to jest jakiś wymyślony język, a tylko Brytanii się zgadza?
シチウケペパタネクシュピャメカニズクスパリパソンハトミルノン
トルンソファーポティシュワイベアポヘナハムハムペニャソファードクポティシプロフォスファ
Zimno.
フォブリトニ セ キョ
Czyli zaczyna się dzień, tak?
ンファピクミンプシュ
チャ
トクインソロペニャ
ワ
A, czyli to nie da się naprawić tak.
ペニャベアソファー
Okej. Dobra, rozkminimy, dokąd możemy jechać. Co powinniśmy tam zbudować? <laughs> I napierdzielają. Dobra, okej.
グピー
A tu możemy poprzerzucać swoje ziomeczki, tak? Czy one mogą chodzić wodą albo coś? <gasps> Czy oni to rozwalą? Co one robią? Okej, dobra. Teraz co ty możesz zrobić w takim razie? Tak, z 20 takich, z 20 takich. I lecimy. Do mnie! I teraz tak, co możemy z tym zrobić? Tam możemy iść na pewno. To jest jakaś zjeżdżalnia, spoko. Ej, on wstał? Aha, dobra, on nie wstał, on jest martwy, dobra, okej. <laughs> Okej.
No, bierzcie ich, no. Bierzcie, jedzcie to wszyscy. To jest jakaś podpowiedź. <gasps> Co to zrobiło? Co to? <gasps> Przerabia na czerwonych. Oni lubią ognia. O kurwa.
대문 쑥쑥 피크민 잉크다이스크 고양부지 파방송 템플
Aha, czyli te lubią ogień. Jezu, jak panikują. Wracać, kurwa. Czterech aż tam idzie, naprawdę. Prawda, akurat czterech musiał tam iść, tak? Ja mam jednego gościa ze sobą. Niedobrze. A to co to jest? Będę zmieniał swój kolor. Mhm. Okay, mamy truskawę, więc jakby coś to wyjdziemy na pewno, może nie na jakiś duży plus, ale nie wyjdziemy też na minus.
지지위 제셔 돈도롯
Dobra, kopcie tam, ziomeczki. Tak, wy. Tu idziecie we trójkę.
O kurwa. O fucking. Aha. Czy tu coś przyjść? O kurde. O no. Ja pierdziu, no. No. Skoczcie tu. No. Fucking, jest niedobrze. O fucking, gdzie ja wlazłem? O no. Jestem tu sam. Palec. O kurwa, ale mamy przesrane. No i piście. Się wjebałem w szambo. Mogę się zrespawnować albo coś? O, no toż kurwa wiadomo, że mam tylko jednego pada, gościu. What the fuck? Po co jest play cop w pierwszej opcji? Nie czaję tego. Dobra, idziemy dalej. Go, go deep shit, nie? On może pływać. Jest! O kurwa, tyle dobrze. Holy shit! Ale się przestraszyłem. Tu jest przejście. Dobra, plankujemy je. Ech. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje teraz. Tu sobie możecie przejść.
Mse run kale.
Zaraz tam jakaś tam, znaczy kula jakaś, o, nie wiadomo skąd spada. Okej. Dobra, żeby mieć tutaj piątkę już. Że nie oberwą. Dobra, teraz tak. Mamy kilka opcji do zrobienia. Potrzebujemy tak. Tu potrzebujemy kilku ziomków na pewno.
Zróbmy tak, wyślijmy tutaj kilku. Powiedzmy tylu. Teraz tak, ty, ziomek. Teraz ty potrzebujesz wysłać im zabawę. Tylko że nie wiem których, kamiennych? No może tych i tych w sumie. Czyli tak, ty mamy z głowy. Kolejna godzina przeskoczyła, super. Wracać. Dobra, kopać to. Okej, teraz ty, jak tam masz ekipę? Masz ekipę, dobra. Znaczy my tu skończyliśmy. Tutaj byśmy mogli coś rozwalić, ale to chyba nie da się pływać przez to, więc tak średnio. Czy wy to możecie rozwalić? Chyba nie. To jest kurde problem, powiem szczerze, z tymi z kamieniami. Dobra, tam u ciebie poszło? Dalej rozwalają, dobra, to niech rozwalają, spoko. Nie wiem za bardzo, jak mam tam wprowadzić moich ziutków. Ja mogę tam wrzucić ich chyba i wtedy mogę tam pobiec, nie? Tak mi się wydaje. A najpierw zanim to zrobimy, musimy zobaczyć, tam możemy na pewno gdzieś iść, ale to nie wiem po co na razie. O tak, i tu mieliśmy. Gdzie oni kurwa poszli?
Aha, czy jak jest większość żółtych, to te żółte mogą być. <gasps> Spoko. Co to jest ten patyk? <gasps>
B Pikmin Poteshu Bosco Punda Tak Y
O, nie wiem, co mam zrobić. Wracaj. Zapomniałem, że my nie mamy oniona po tej stronie mocy. Jak ja mam teraz rozwalić? Bo ty można wejść na pewno. Wydaje mi się, że to później będziemy musieli zrobić. Drugi owocek. Uhu. Co te drogi się jeszcze nie połączyły? Serio? Co tam jest? Aha, jakiś skrót mam. A tędy nie mogą przejść. Super partia, naprawdę. Stamtąd wyszliśmy. Tu prawie droga jest odpalona. To trzeba zrobić, kurde. Dobra, idziemy wyżej w takim razie. Oj, teraz razem lecą, dobra. Nie, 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 nie wami.
<clears throat> Co to jest za informacja? 20 aż potrzeba. To trzeba aż 30. Ale te mapy są ładnie, fajnie rozbudowane. Aż 30 ziomków potrzeba. W sensie rozumiem teraz aluzję. Czyli tak, musimy ich mieć więcej. A 100 na... A ja tak, rzeczywiście, ja mogę mieć tylko 100 na raz. O kurde. Ile tak potrzebujesz? 7 już? Hurry up. Oh fucking. Już w tym momencie nie mogę odejść przecież. I ona tu zostanie na całą noc, czy jak? Będzie jakaś klęska w sensie? Ja się zawsze teraz zastanawiam, jakbyśmy teraz wrócili, to jak to zadziała? W sensie stracimy ich, czy jak?
Okej, no i wracamy. No i co teraz? Ona tam zostaje na stałe teraz? Dopóki my jej nie uratujemy? Czy ta misja jest przegrana po prostu? Oni tu się... A, te oniony się... O fuck, czy my stracimy wszystkie elektryczne oniony... Wszystkie elektryczne pikminy? Czekaj, czy tą grę da się przegrać? Czy ja tu czegoś nie rozumiem, naprawdę. <laughs> Czy coś od Janie Pawliło, ale nie wiem co.
Sichi nurum.
Ale mamy jednego fruta, więc spoko. Drugiego jeszcze pełnego? Nie.
Wa ritoni. Perio sechon.
Aha, czy ona tam została?
Tusukusu kinpeo tempure.
No nieźle. Trochę tam pikminów ubyło, a tamte zostały. Patrzcie na to, kurde, czyli jednak. Dobrze, a to będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam was już za tydzień do kolejnego epizodu z Pikminów. Do usłyszenia, siemanko, no i cześć!